Dobry.
Dzień dobry. Pan Arkadiusz Litwa wykona manewr pod tytułem Zapierdalać, aby się nie zabić. Zamykaj szybę i siadaj, ja ci go odpalę.
Tak jest. Do zobaczenia.
<laughs>
Jedziemy.
Odkręcamy kranik benzyny.
Kamery. Tutaj. Dobry.
<laughs>
No. T V N Turbo.
Kopiemy.
Jak to odpalić?
Coś tam nie chce zapalić.
Problemy techniczne, proszę państwa.
Problemy techniczne. <laughs> Przepraszamy za problemy techniczne.
O.
O, zaraz chyba tłumnik nowej generacji.
Dobra. Dobra, dobra.
Jej.
Dwójka.
Jeszcze raz.
Gazu, gazu. Jeszcze w lewo, w lewo, jeszcze raz. Rozpędź się dobrze.
Rura.
Zgaś go, zgaś go.
Proszę Państwa, pan Arkadiusz Litwa żyje. Jak się czujesz?
No, ekstremalne przeżycia. Lubię ryzyko. To jest, to było coś niesamowitego. Pierwszy raz coś takiego przeżyłem, proszę państwa.